Są wybory do Parlamentu Europejskiego. Ma pan jakąś, nie wiem, refleksję dotyczącą te, tych kandydatów, tych wyborów do Parlamentu Europejskiego?
Mam, no właśnie wyjąłem kubek wszyscy won. Pytam pana Kaczyńskiego, a czym się różni obecny Zielony Ład od tego, który popierał Morawiecki jeszcze kilka miesięcy temu?
Nikt o to nie pyta, ponieważ to podważyłoby pozycję i znaczenie Kaczyńskiego, a to byłoby działaniem na rzecz Tuska.
Najważniejsza powinna być Polska i dobro Polski, a nie dobro PiSu czy Tuska.
Morawiecki jest w Budapeszcie, tam ogłasza, że jest zwolennikiem Orbana i wielkim konserwatystą.
Morawiecki, co ty robisz na spotkaniu konserwatystów, jak ty jesteś chłopiec z Davos i marksista? No i w tej sytuacji tacy jak my powinni zostać, i tu do widzów też zachęcam, antydemokratami, bo demokracja jest w, w takim momencie, kiedy już musi upaść.
I jakby to powiedzieć, kto ma to robić? Ale inny przykład, właśnie, właśnie Morawiecki.
Naród, naród ma kopnąć w stolik, a nie Konfederacja. Konfederacja jak przyszła kopać w stolik, to kopała w takim kierunku, dajcie jakieś krzesło do tego stolika i Bosak dostał krzesełko.
Jeszcze jest wszystko, kompletnie się kupy nie trzyma i, i logiki nie trzyma. No i co z tego wynika, skoro ludzie to popierają?